Pan Rafał Leśkiewicz. Dzień dobry, panie Rafale. No proszę powiedzieć właśnie, co to za wystawa, bo mamy tutaj taką broszurkę Niepokonani.
Dzień dobry, tak. Wczoraj na skwerze Hoovera na krakowskim Przedmieściu otworzyliśmy bardzo ciekawą wystawę, która opowiada o niepokonanych, a więc tych często anonimowych, często mniej znanych bohaterach II wojny światowej. Tych wszystkich, dzięki którym udało się doprowadzić do czyli szczęśliwego, chyba nie do końca szczęśliwego, ale na pewno zwycięskiego zakończenia II wojny światowej, przynajmniej zwycięskiego dla państw alianckich. Przypomnijmy, 7 maja 1945 roku w Reims we Francji Niemcy oficjalnie podpisały akt kapitulacji obowiązujący od 8 maja od godziny 23:01. Oczywiście dla Polaków ta wojna nie zakończyła się szczęśliwie. Przez następnych 45 lat znajdowaliśmy się pod dominacją Związku Sowieckiego. Niemniej jednak warto pamiętać o tych wszystkich bohaterach, którzy doprowadzili do szczęśliwego zakończenia tego konfliktu, o ludziach bardzo często anonimowych, chociażby takich, którzy działali w wywiadzie, działali w rozpoznaniu, dzięki któremu udawało się ustalać na przykład, gdzie przemieszczały się jednostki niemieckie, udawało się przechwytywać niemieckie depesze czy korespondencję niejawną, która pozwalała potem na planowanie operacji zbrojnych.
Na przykład, zatrzymajmy się na momencik, bo takie nazwiska jak Władysław Anders czy Stanisław Skalski na pewno są Państwu znane, ale Wacław Struszyński. Tutaj jest wymieniona taka osoba, osoba, która wynalazła radionamiernik ubotów i który właśnie pomógł wygrać bitwę o Atlantyk. Tutaj widzimy postać takiego mężczyzny o inteligentnej bardzo twarzy, skupionym spojrzeniu. Myślę, że rzeczywiście wiedza ogromna i też doświadczenie wojenne sprawiły, że po prostu mógł coś takiego wymyślić, prawda?
Oczywiście tak. To jest jeden z przykładów, jedna z biografii, która opowiada o takim właśnie niepokonanym. Tych niepokonanych jest kilkunastu. Wystawa dwujęzyczna, więc zachęcamy także odwiedzających Warszawę turystów z innych krajów, by poznawali życiorysy tych niezwykle ciekawych osób, bo oczywiście ta wystawa pokazuje nie tylko tych zupełnie nieznanych bohaterów II wojny światowej. Władysław Anders, dowódca II Korpusu Polskiego, no to postać ikoniczna, znana przez wszystkich, ale kilku spośród tych bohaterów to osoby, które chociażby wymyśliły właśnie różnego rodzaju urządzenia techniczne służące namierzaniu, czy to ubotów, czy połączeń różnego rodzaju komunikacyjnych, czy też dbały o to, by na zapleczu działań wojennych no, rozszyfrowywać szyfry niemieckie i depesze niemieckie. I ta wystawa jest właśnie takim hołdem złożonym przede wszystkim tym wszystkim anonimowym bohaterom, których losy II wojny światowej po wrześniu 1939 roku skierowały w zasadzie na wszystkie fronty na całym świecie. Wielu Polaków uciekło z ogarniętej wojną i we wrześniu 1939 roku Polski. Znalazło się w siłach zbrojnych państw alianckich. Walczyli o wolność naszą i waszą, o wolność Polaków, o wolność krajów Europy Zachodniej.
I my często nie pamiętamy o tych ludziach. Rozmawiamy często o generale Andersie, o drugim korpusie, o generale Maczku, Sosabowskim, ale nie pamiętamy o tych pojedynczych, wyjątkowych postaciach, które doprowadziły do zakończenia tego niezwykle tragicznego konfliktu, którego 80. rocznicę właśnie dzisiaj obchodzimy.
No właśnie, bo o tym już dzisiaj mówiliśmy, że w II wojnie światowej zginęło ponad 50 milionów ludzi, natomiast zaangażowanych w tę wojnę, czytałem w różnych źródłach, było ponad miliard ludzi na całym świecie. Czyli jakby ta wojna, ona nie rozgrywała się tylko na froncie, prawda?
No tak, niestety, nie rozgrywała się tylko na froncie i mówimy tutaj tak naprawdę o skali ofiar między 55 a ponad 70 milionów. Czyli do dzisiaj, po 80 lat po zakończeniu II wojny światowej, my tak naprawdę nie wiemy dokładnie, ile osób podczas tej II wojny światowej zginęło. A przypomnę, że przecież maj 1945 roku to nie jest koniec II wojny światowej na całym świecie, dlatego że przecież toczyły się walki jeszcze w Azji i dopiero 2 września 1945 roku na pancerniku Missouri podpisany został akt kapitulacji z cesarzem Japonii, co dopiero wtedy zakończyło II wojnę światową. Ja jeszcze nawiążę w kontekście ofiar do jednej niezwykle przejmującej historii i też zachęcę wszystkich, którzy nas dzisiaj oglądają, do tego, by odwiedzić nasz centralny przystanek Historia. Tu całkiem niedaleko, przy Marszałkowskiej 108, Centralny Przystanek Historia imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego, bo tam do 16 maja prezentujemy wyjątkową wystawę. Obok tej wystawy Niepokonani, wystawę zatytułowaną Małe ofiary. To wystawa prezentująca zdjęcia, prezentująca obrazy, rysunki przygotowane przez małe dzieci w roku 1946, będące ich percepcją II wojny światowej, tego, jakim tragizmem była II wojna światowa i jak osobiście te dzieci doświadczyły II wojny światowej, pobytu w obozach koncentracyjnych, w obozach pracy, codziennych łapanek, rozstrzeliwań na ulicach wielu polskich miast znajdujących się pod okupacją niemiecką. Te często kilkuletnie dzieci w sposób niezwykle sugestywny, z taką charakterystyczną dla dzieci wrażliwością opisywały poprzez rysunki, jak wyglądała II wojna światowa. Tę wystawę też trzeba koniecznie zobaczyć, pamiętając o II wojnie.
Do kiedy będzie ta wystawa?
Do 16 maja prezentujemy ją w Centralnym Przystanku Historia.
A jak Państwo pozyskali te rysunki? Czy to jest ostatnie jakieś takie badania i kwerenda, czy gdzieś mieliście już to w swoich zbiorach?
Te rysunki znajdują się w zasobach Archiwum Akt Nowych. One są wpisane do rejestru Światowego Dziedzictwa UNESCO. Wypożyczyliśmy je z Archiwum Akt Nowych, prowadząc badania dotyczące percepcji i odbioru II wojny światowej właśnie przez najmłodszych. Odbyła się konferencja naukowa, na której zgromadziliśmy historyków, psychologów, terapeutów, pedagogów, którzy zajmują się problematyką traum wojennych. I właśnie o tej traumie wojennej opowiadaliśmy podczas konferencji, która odbyła się 2 dni temu, a przy tej okazji otworzyliśmy tą niezwykle ciekawą wystawę. Zatem wystawa Niepokonani i wystawa Małe Ofiary To taki nasz na tym etapie wkład w przypominanie o zakończeniu II wojny światowej, o tych 6 latach hekatomby, która nastała na ziemiach polskich po wrześniu 1939 roku, bo o tych ofiarach trzeba pamiętać i pokazywać je w wielu wymiarach.
Ale ma pan rację, że wojna nie zakończyła się wraz z podpisaniem tych aktów kapitulacji. Te rysunki dzieci, które powstały przecież już po jej zakończeniu, no mówią o tym, że to napiętnowało ludzi na całe życie. Czasem dziwne zachowania albo brak takich dobrych relacji rodzinnych, to wszystko były skutki tych traumatycznych wydarzeń, przez które ci ludzie przeszli. I te pokolenia, które tutaj, zwłaszcza na tak bardzo dotkniętym przez wojnę terenie Polski, bo inne kraje aż tak bardzo chyba nie ucierpiały na zachodzie Europy jak my, no to budowały tą Polskę też będąc jeszcze okaleczonymi po tej strasznej wojnie, po zdradach rozlicznych, po tym doświadczeniu, że są pod ludźmi, prawda, że nie są nic warci, że są półzwierzętami, że są sygnowani jak gdyby takim piętnem niewoli.
Tak, to prawda.
I oni potem musieli budować wolną Polskę, jeszcze w takim sowieckim jednak układzie. I to, że to się udało, to też wielka siła narodu polskiego, ale też musimy pamiętać o tym, że to nawet dzisiaj obserwujemy. Te zachowania ludzi, tę łatwość w dzieleniu Polaków na dobrych i na złych, prawda? To też są chyba jeszcze konsekwencje tamtego podziału, tego okradania ludzi z ich mienia, z godności, przepisywania mieszkań. Prosta sprawa. Czytałam, że jeden ze sportowców właśnie został zmuszony przez Gestapo do oddania swojego mieszkania, a potem wywieziony i rozstrzelany tutaj w podwarszawskim lesie. Więc ludzie po prostu, dla nich wartość własnego życia przestała mieć znaczenie, bo widzieli, że w każdym momencie byle trep niemiecki może ich tego życia pozbawić. I oni potem budowali Polskę. Więc mówię o tym dlatego tak obficie, bo wciąż jeszcze ze skutkami tej wojny się borykamy, mimo że nie widzimy już tych ran zadanych miastom czy polskim, ojczyźnie po prostu, ale one wciąż jeszcze są.
To prawda, są i warto też pamiętać o tym, że my w czasie II wojny światowej straciliśmy ponad 5 700 000 polskich obywateli. Warto też pamiętać o tym, że tkanka społeczna została całkowicie zachwiana. Straciliśmy kwiat polskiej inteligencji. Zostały zniszczone wszystkie polskie miasta. Ponad 80% polskiej infrastruktury miejskiej została zniszczona. Drogi, mosty, połączenia kolejowe. Ten kraj był w ruinie w 1945 roku, a dodatkowo musiał płacić jeszcze trybut Związkowi Sowieckiemu przez następne 45 lat, więc tę Polskę odbudowujemy tak naprawdę do dzisiaj. I rzeczywiście pani redaktor ma rację, te traumy wojenne tkwią w nas do dzisiaj, bo przecież wszyscy, którzy żyjemy w tej chwili w Polsce, mieliśmy bądź mamy jeszcze kontakt z osobami, które II wojnę światową przeżyły. Ja sam pamiętam moje osobiste rozmowy z dziadkiem, który na kilka lat został wywieziony na roboty przymusowe do Niemiec. On nigdy nie zostawiał jedzenia na talerzu. Zawsze zjadał wszystko to, co dostał na przykład na obiad, bo pamiętał o tym, co działo się w czasie II wojny światowej, jak to jedzenie miało dużą wartość i jak niewiele tego jedzenia wtedy było, bo Niemcy karmili podle.
No właśnie w Podkowie Leśnej żyje wciąż jeszcze pani Stefania, to moja dawna sąsiadka, która opowiadała o tym, jak ona była wywieziona, właśnie prosto z powstania, była wywieziona do Niemiec na te roboty przymusowe. Wróciła po kilku latach do domu, matka się już nie spodziewała w ogóle, że zobaczy córkę żywą. Ale tu u niej akurat ta trauma tej wywózki objawia się w taki sposób, on nie mówi o tym za dużo, natomiast jest osobą niezwykle zdyscyplinowaną. Ona mając już wiele lat wciąż gimnastykuje się codziennie, spaceruje, doskonale się orientuje w sprawach komputerów i takiego świata cyfrowego, bo ona chce być na bieżąco, bo ona nie chce, żeby ją życie zaskoczyło, bo po prostu nigdy nie wiadomo, co się przyda.
Ale wiesz co, mój dziadek wspomina to często ze łzami w oczach, jak szły wojska ze wschodu i gdyby nie sąsiedzi, którzy ostrzegli ich chwilę wcześniej, no to nie uciekliby. I oni uciekali w ostatnim momencie, widzieli już, jak płoną inne domy. I dziadek zawsze, kiedy o tym wspomina, no to są łzy w oczach, to jest on dalej to jest z nim żywe. On miał wtedy 6 albo 7 lat, kiedy to się wszystko działo.
No i zobaczcie Państwo, jest nas tutaj troje i każdy z nas ma jakąś swoją osobistą historię związaną albo z bliskimi, albo z osobami, które znamy, które przeżyły II wojnę światową. Jak to głęboko w nas jeszcze do tej pory tkwi.
No ale nasze dzieci już pewnie tego tak nie przeżyją, więc to pierwsze pokolenie, które przeżyło, to są świadkowie historii. Drugie pokolenie, czyli ich dzieci, bo ja też pamiętam mamę, dziadka i tak dalej, więc dla mnie też to jest żywe. Moim dzieciom już tego tak nie przekażę. I dlatego niebezpieczeństwo jest właśnie w tym trzecim, czwartym pokoleniu ludzi, dla których wojna jest tylko po prostu znakiem, jest tylko wydarzeniem historycznym.
Historią. Dlatego trzeba o tym przypominać, chociażby poprzez wystawy, konferencje, cały czas żywo opowiadać o tym, pokazując tragizm i okrucieństwo każdej wojny, każdego konfliktu zbrojnego, a druga wojna światowa to rzeczywiście największy w historii konflikt, który dotknął Polaków.
<clears throat> Ale mówić tak właśnie żywo, tak. To już kończąc, zapraszamy. Przystanek Historia to jest bardzo wygodne miejsce komunikacyjnie, bo blisko dworca centralnego, przy stacji metra Świętokrzyska Marszałkowska, najbardziej znane skrzyżowanie w Warszawie i tam bardzo ładnie ulokowany jest Instytut Pamięci Narodowej. Można wejść po prostu prosto z ulicy, z marszu. Na dole kawiarnia
I skwer Hoovera, i skwer
I Skwer Hoovera,
i
Hoovera.
wystawa Niepokonani do 28 maja, tak?
druga właśnie, tak.
Tak jest, dokładnie tak.
<clears throat> Druga właśnie wystawa, to jest dobrze, że tam się ulokowaliście, bo kiedy się spaceruje weekendami, to widzi się naprawdę tłumy turystów z zagranicy.
Dokładnie.
Taki był też cel.
A to im trzeba mówić. A to im trzeba mówić, jak Polska była dzielna, tak.
Dlatego wystawa jest dwujęzyczna.
I jeszcze już na koniec jeszcze tylko przeczytam te nazwiska pogromców Enigmy, bo skoro mamy przypominać, to zróbmy to. To byli Marian Rejewski, Henryk Zygalski i Jerzy Różycki. Proszę się wybrać na wystawę, więcej wiedzy na pewno Państwo tam zdobędą, a to też podbuduje nasze poczucie narodowej dumy.
Tak jest. A z nami był Rafał Leśkiewicz, rzecznik Instytutu Pamięci Narodowej.
Bardzo mi miło.
Ślicznie dziękujemy.
Dziękuję.